Cześć! Chciałbym się wam troszkę pochwalić. Wczoraj rozmawiałem na Skype z wnukiem. Wnuk ma 3 lata. Jak ktoś ogląda moje filmy, to pokazywałem, jak w ogóle wnuk się w Polsce nauczył chodzić. Przyjechał do dziadka i się nauczył chodzić. To był taki krótki film. Ktoś może go widział. No, wczoraj dzwoni córka na Skype'ie. Tylko jest taka różnica, że wnuk zero po polsku, a ja po angielsku tyle o ile. No i zaczynamy dyskusję. Córka na chwilę wyszła tam do kuchni coś robić, a my zaczynamy gadkę. On mi opowiada, opowiada, opowiada w swoim języku, bo już mówi przecież, jak trzyletnie dziecko, to już tak każde trzyletnie dziecko mówi. Tylko w swoim języku mi opowiada, opowiada, opowiada. A ja zaczynam kombinować. On coś mówi, coś mówi, takie wielkie oczy zdziwione, a ja tak wow, ojejku! I to czasami brawo bije. Kombinuję jak koń pod górę, a to się dziecku spodobało. No i coś do mnie mówi, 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 mówi. I mówi, jak on to powiedział, wait, wait, I back, I back. I poleciał tam do swojego pokoiku, wraca za chwilę i mówi, I come back. No i pokazuje mi jakąś lokomotywę, taką zabaweczkę. Piękna lomokotywka, piękna. No i on zaczyna pokazywać paluszkiem window, coś tam, coś tam. Zaczynam rozumieć. Ale jak powiedział, to znaczy, zaraz powiem, co on powiedział, ale ja zrozumiałem ball. I tak myślę, gdzie kurde jest piłka w lokomotywie? No i wróciła córka z kuchni. Ja mówię, tu kombinuję z Aleksem. Ty, gdzie jest piłka w lokomotywie? Tato, nie ball, tylko coal. A coal to jest węgiel. A mówię, no widzisz, no tak ja nie dość, że głuchy, to jeszcze perfektnie mówię po angielsku, ale za parę dni w ogóle mają być córka i wnuk u mnie.
A i do czego zmierzam? No, wrócił tata z pracy i wnuk zaczyna opowiadać, jak to rozmawiał z dziadkiem na Skype'ie. Tłumaczy, mówi, było fajnie i mówi, że chce do Polski pojechać. Do dziadka Mirka. Mirka to nie wymówi nawet, on do dziadka chce pojechać. Do Polski. No i Max to jest zięć, Alex to jest wnuk. Max mówi, a tak zadowolony, tam rozmawiają, rozmawiają. I Alex mówi, to gdzieś jutro pójdziemy, coś będziemy robili, a że dziś sobota, to mają wolne. No i Max mówi, a gdzie chciałbyś pójść? Alex mówi, no jak to gdzie? Do Polski, do dziadka. To urosłem. Fajnie to taka wiadomość. Fajnie, jak rzadko się widzimy z Aleksem, ale na Skype'ie czasami jest. I także tyle, co się pochwaliłem. Taka to rozmowa i jak wnuk reagował. Cześć. Miłego, udanego, bezpiecznego weekendu wam życzę. Cześć.